Dobrze.
E, przepraszam, e, czy facet, który tu siedział, to pani mąż?
To mój chłopak, więc nie jestem zainteresowana twoim towarzystwem.
O nie, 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 źle mnie zrozumiałaś. E, chodzi o to, że twój chłopak właśnie poszedł z kelnerką do łazienki. Myślałem, że rozpada ci się rodzina, ale skoro to twój chłopak, to nie jest aż tak źle.
Czekaj, czekaj. U! Co teraz zrobimy?
Zachowuj się naturalnie.
A ty co zamierzasz?
Wrócę do stolika i dokończę kolację, jakby nigdy nic. Lucy niczego się nie domyśli, hm?
A co z deserem, który zamówiła?
Po prostu jej go przynieś, połóż na stoliku i odejdź. Proste jak drut.
Dobrze, muszę już iść.
Ej, czekaj. To jest dla ciebie.
Nie, ja nie wezmę ich.
Nalegam. To twój napiwek. Tak. Tu jesteś! Wróciłem, a ciebie nie było.
Miałam ważny telefon. Wciąż dzwonią z życzeniami. To najlepsze urodziny, jakie dotąd miałam.
Tak. Miło to słyszeć. To najlepsza restauracja w mieście.
O, tak.
Mm.
Obsługa staje na głowie. Zrobi dosłownie wszystko, by zadowolić klientów. <clears throat> Więc, gdzie byłeś tak długo, skarbie?
Ja... E, rozbolał mnie brzuch.
Nie do wiary.
Mm.
Najlepsza restauracja w mieście. Pewnie kelnerka przyniosła coś zepsutego. Zawołam ją. Proszę pani.
Nie, to nic takiego. Już mi trochę lepiej.
No przecież. Właściwie wcale mnie to nie dziwi. Ja wciąż czekam na deser, ale ty już swój dawno schrupałeś.
Nie wiem, co masz na myśli.
Simon, skarbie. Nigdy nie potrafiłeś kłamać, więc mów, co jest grane, bo prędzej czy później i tak się dowiem.
Jak ty to... Nic się przed tobą nie ukryję.
Nadal czekam.
Dobrze, powiem ci, skoro nalegasz. E, chciałem zrobić to trochę później. Lucy, zaprosiłem twoich rodziców.
Co?
Niespodzianka!
Wszystkiego najlepszego!
Czemu to zrobiłeś?
Chciałem, żebyś miała niezapomniane urodziny. Zaprosiłem najbliższe ci osoby.
Świetnie to wymyśliłeś, bo takiego obciachu długo nie zapomnę.
Dlaczego tak mówisz?
Nie dość, że mnie upokorzyłeś, to jeszcze chcesz, żeby moi rodzice na to patrzyli?
Chciałem tylko, żebyś była szczęśliwa.
Tak! Chyba nie tylko mnie chciałeś dziś uszczęśliwić. Siadajcie. Dziesięć minut temu, pamiętasz?
Lucy, nie mam pojęcia, o czym teraz mówisz. Jeśli coś cię gryzie, pogadajmy o tym na spokojnie, dobrze?
Spokojnie.
Tak, rozwiążmy ten problem jak dorośli ludzie.
Tak, spokojnie. Jakie to wygodne. <laughs> Ty zachowujesz się jak palant, a ja mam być spokojna.
Pani deser.
Tego już za wiele.
Co ją dzisiaj ugryzło?
Może zjadła coś nieświeżego.
Mogę w czymś pomóc?
To tobie przyda się pomoc. Boże mój!
Czy to aby na pewno najlepsza restauracja w mieście?
Teraz już nie.
A wszystko w porządku?
W jak najlepszym, nie widać? Hej, dokąd się wybierasz?
Do domu?
Jest jeszcze wcześnie. Wieczór dopiero się zaczyna. Hm? <laughs> No chodź, <laughs> rozerwiesz się.
A może lepiej zjemy dziś w domu. Chyba straciłam apetyt.
Aha.
A tak w ogóle masz może żonę?
Nie. A co?
<laughs> Bałam się, że właśnie rozpada ci się rodzina, ale skoro nie, to już mi lepiej. <laughs>
E...
Wybaczcie.
Na pewno wszystko w porządku?
Tak, cóż, jest mi teraz dużo lepiej. Jak mawiają, zemsta najlepiej smakuje na zimno. Ale nie zgodzę się, bo moja była bardzo gorąca.
Lucy, nie mogę zrozumieć, o co ci chodzi przez cały ten wieczór.
O ciebie i tę kelnereczkę.
Jaką kelnereczkę?
Kelnerkę?
Kelnerkę?
Tę, z którą zamknąłeś się w łazience. Simon, ja o wszystkim wiem.
Ale skąd?
Widziałam was, a potem... Potem wszystko słyszałam, więc...
Przepraszam, że tak się dowiedziałaś.
A jak niby zamierzałeś mi o tym powiedzieć, ha? Brzdękając tymi grzechotkami na oczach moich rodziców, tak?
Nie, choć z rodzicami to prawda.
Kpisz sobie ze mnie, tak? Czy całkiem ci już odbiło? Mamo, jak mogłam zmarnować pięć lat z tym idiotą? Byłam taka głupia!
Co zrobiłem nie tak?
Nadal nic nie rozumiesz, tak? Dobrze, wyjaśnię ci. Chciałam się na tobie odegrać. I teraz jest jeden do jednego. Jesteśmy kwita.
Kwita?
Tak, ty, a k, tak! Ja też cię zdradziłam w tamtej łazience przed chwilą.
Co zrobiłaś?
Byłam w tej samej kabinie z gościem, którego imienia nawet nie pamiętam.
To był żart, tak?
O nie, to szczera prawda. Bo wiecie, to Simon postanowił, że w moje urodziny nie tylko przeleci kelnerkę, ale także ośmieszy mnie na oczach rodziców.
Nie chciałem.
Jeszcze nie skończyłam. I kto kogo ośmieszył, co? Kto się śmieje ostatni? Ha, ha, ha!
Nie przeleciałem żadnej kelnerki.
O, przestań! Nie pogrążę się już bardziej. Widziałam was przed łazienką, gdy ty dawałeś jej pieniądze.
Faktycznie byłem w łazience i dawałem kelnerce pieniądze, ale nie za to, co myśli.
Jaką wymówką zamierzasz teraz mydlić mi oczy, co? Jak zamierzasz wyjaśnić to wszystko?
Moje gratulacje!
O tym rozmawiałeś z kelnerką?
Tak, chciałem przygotować dla ciebie coś wyjątkowego. Niespodziankę.
Tu! To ona mnie napadła! Zabierzcie ją!
O nie, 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 nie.
Aresztujcie!
Nie, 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 nie. O nie, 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 nie.
Przykro mi.
Ale...
Proszę wstać.
O nie, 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 nie. Simon, wiesz co, chyba miałeś rację całkowitą. Powinniśmy pogadać i rozwiązać problem jak dorośli, tak.
Wstawaj.
A, ale, ale wiesz co, wiesz co, kocham cię, Simon. Bardzo cię kocham.
Idź!
Bardzo, Simon, bardzo.
E, e, a, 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 e, e.